Wybieram się do kina.
O. Jaki mamy dzisiaj dzień?
Dzień dziecka.
Tak, dostałeś prezenty?
Tak.
A co dostałaś?
E, dwa misie i telefon.
Mhm. O, a teraz mi powiedz, gdzie idziemy?
Do kina.
Na co?
Na Lilo i Stitch.
Tak, opowiesz ludziom później po filmie, jak wyszedł?
Tak.
Tak, pochwalisz się i opowiesz recenzję?
Tak, tak.
Okej.
Prosimy o lajki, o suby.
O.
To widzimy się na miejscu. Jesteśmy już na miejscu i idziemy teraz do kina. Na miejscu już znalazłam tatuaże brokatowe. Poszłam do pani spytać się, czy mogę brokatowy tatuaż. Potem pani mi zaczynała robić i postanowiłam, że sobie wybrałam mini z napisem love. Było dwa do wyboru brokaty. Wybrałam oby. Obydwa. Za nagrodę pa- pani powiedziała, że mogę sobie wziąć soczek. Ten tatuaż trochę trwało, ale na końcu zobaczycie, jak to wyglądało.
Bo tata Anastazji nagrał cały ten efekt. Ja byłem zachwycony. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Razem z Anastazją mamy nadzieję, że uda wam się napisać jakiś komentarz i zostawić subskrypcję, żebyśmy wiedzieli, że wam się podobają nasze filmy.
Dokładnie, Miki. Masz rację. O, pani już kończy prawie tatuaż. Zaraz go zobaczycie.
Ej, ja też jestem ciekaw, jak wyszedł. Nie pokazałaś mi go po powrocie do domu.
Spokojnie, spokojnie. Zaraz zobaczysz, Mini.
Ej, ej, jaką mini ja jestem Miki, głuptasie? Ha, ha, ha.
Miki, nie gniewaj się, okej? Zobacz, jak wyszedł tatuaż.
Wow, czy to moje łóżka? Dziękuję, jak słodko kochana jesteś.
Idziemy teraz do sali.
Siła i harmonia.
Właśnie wyszliśmy z kina, poszliśmy na lody, a najgo... popłakałam się później tak trochę.
Popłakałaś się?
Tak, troszkę, troszkę, dlatego że Stitch prawie umrał, dlatego że e, bo był w wodzie, a Lili chciał...
Umarł, no. Ale nie opowiadaj ludziom, bo nie będą wiedzieć. Powiedz po prostu, że polecasz film.
Polecam film Stitch i...
No i idźcie do kina, idźcie, bierzcie rodziców, nie? Nawet tacie się podobał, bardzo.
To jeszcze nie jest koniec. Jedziemy teraz na festyn.
Hmm.
Ty druga we mnie masz.
My rozgrzewamy się. Świetnie i śpiewamy, kto zna.
Dziś moje super święto, mam doskonały plan i mogę robić wszystko to, na co ochotę mam.
Pięknie. I uwaga, ręce wysoko i machamy.
Nie wstaję dziś do szkoły, niech dalej śni się sen.
Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa i uwaga, skaczemy kto wyżej, wysoko.
To najfajniejsza chwila w roku, to dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
I jeszcze wyżej.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
I jeszcze wyżej.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
I uwaga, pauza. Jak się nam udało, super. Dobra, uwaga. Ja rzucam teraz, uwaga, tam do tyłu, aż do mamy. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Pyk, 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 pyk. Ile wypadło? Cztery! Cztery części ciała na podłodze. Szybko, cztery części ciała. Ja cię... O, mamy dwie nogi, dwie ręce. Dobra, komuś się pomyliło, ale nic nie szkodzi. Dwie nogi, dwie ręce. Mamy to? Mamy to. No to dobra, uwaga, udało się, uwaga. Raz, dwa, trzy, rzucam do tyłu. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Pięć! Pięć części ciała, szybko. Pięć części ciała leci na podłogę. Dwie nogi, dwie ręce i... Dobra, dwie nogi, dwie ręce i pupa. Może być. Okej, uwaga. W kolejnym rzucie nie mogą podłogi dotykać nogi, dobra? O, będzie trudno. Dobra.
<laughs> Podobało się?
Po zabawie trzeba coś zjeść, a jedziemy do Maka.
<laughs> Co robisz?
Jem.
Gdzie jesteśmy?
Mak.
W Maku. Co jesz?
Nuggetsy frytki i piję kolę.
I pijesz kolę? A masz zabawkę? Pokażę, jak zjesz? Okej.
Skończyłam już jeść i teraz będziemy otwierać niespodziankę.
A. I banan. Podoba się?
Teraz już koniec. Proszę o lajki i suby
Mm, a gdzie jesteśmy?
u mojej kuzynki. Pa!